Polscy krewni Marthy Stewart, gwiazdy amerykańskiej telewizji, zagościli na moim podcaście. Marek Kostyra, mieszkający w tej samej wsi Kopki koło Rudnika nad Sanem, z której ponad sto lat temu do Ameryki wypłynął Franciszek Kostyra, dziadek Marthy, zaznacza, że patrząc na jej pracowitość i nieustępliwość, dostrzega w niej te same cechy, co u swoich najbliższych.
No i moja najstarsza siostra Teresa, jak to usłyszała, powiedziała: nie ma cholery, ona musi być nasza.
Opowiada też o wizycie w Kopkach specjalnego detektywa, który nie znalazł tego, co mi udało się odkryć.
Zaczęło się to właściwie mm, wtedy, kiedy detektyw y, Marthy Stewart próbował dotrzeć do korzeni mm, ojca y, y, pani Stewart, Edwarda, na Podkarpacie.
Syn Marka, Marcin Kostyra, mając siedemnaście lat, wziął się za bary z całkowicie nową dla siebie dziedziną genealogią i odkrył, jakie więzy pokrewieństwa łączą jego i Marthę Stewart. Posłuchajcie, co mówi o procesie odkrywania historii swoich przodków.
To, co tutaj, że tak powiem, jest tym, co ciekawi w tym podczas robienia tego, no to jest po prostu to, że ile rzeczy można się dowiedzieć, nawet takich naprawdę, że tak to określę, szokujących. Sama satysfakcja z tego, że w ogóle mogę to robić, bo jednak jak nie patrzeć, czasami jednak ta bariera językowa jest y, wielką przeszkodą w tym, nawet czasami jedyne, co może człowieka naprowadzić, to samo to, że widzi imię i nazwisko w jakiejś metryce, ale końcowo nie wie, w jakim języku o co chodzi i, i, i w ogóle już jest pas.
Mhm. Robert Pęczkowski, spokrewniony z babką Marthy, Heleną Kostyrą z domu Krukar, wyjaśnia nam, co oznacza tajemniczo brzmiąca nazwa Głuchoniemcy.
Czyli podsumowując, Głuchoniemcy to nie metka dla konkretnej rodziny, tylko nazwa z literatury na pewien proces osadniczy i późniejszą asymilację. A w przypadku Krukarów związek polega na tym, że ich najstarsze ślady, warianty nazwiska i gniazda rodzinne, Klimkówka, Posada, Iwonicz, układają się w obraz typowy dla tej strefy kolonizacji.
Zapraszam do wysłuchania całego odcinka podcastu. Link znajdziecie w komentarzach.